Musimy znaleźć prawnika, mamo.
Właśnie rozmawiałem z jego rodziną. Co tam się stało?
NZK prawdopodobnie przeszedł kolejny zawał.
No to wiem, ale jak mogło do tego dojść? Rodzina pyta, dlaczego tak późno zaczęliście operację.
Bzdura. Za szybko raczej. Mówiłem, że trzeba było go najpierw wyrównać.
Tylko pana informuję. O której pan skończył dyżur, panie doktorze?
O 8, jak zwykle.
A o której zaczęliście operację?
Nie wiem, nie pamiętam, zanim przyjechałem 9:30, 10:00. Mówił pan, że to jest pański przyjaciel.
Znajomy, dalekiego przyjaciela zresztą. Wie pan, jak to jest z przyjaciółmi. Mamy kłopot, panie doktorze.
Przepraszam na chwilę. Słuchaj, widzę, że dzwonisz, nie mogę teraz rozmawiać. Co tam? Słucham? Kto to zrobił? Wiadomo już, kiedy ruszyli. Szybciej, panowie, szybciej, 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 szybciej. Jasiu? Jasiu, słyszysz mnie? Jasiu, halo?
A ty gdzie?
Mogę się umyć.
Specjalizację z laryngologii zrobiłeś?
Widziałeś, jaki on jest połamany?
Wiem, widziałem tomografię. Poradzimy sobie, wszystko będzie okej, nie martw się.